Cześć, zapinamy pasy, podejmę próbę pobicia rekordu w Puzzle Rusha na 3 minuty. Ostatnio ten rekord pobiłem, robiąc to na telefonie i coś mam dziwne wrażenie, że po prostu za wolno klikam myszką, więc na telefonie dużo łatwiej. No ale zobaczymy, zobaczymy, może się uda. No już widzę, że Hetman H8. Dobra, lecimy z tematem. Pierwszy mat. Aha, szachem. No to tak, jak tak będę grał, to nie bardzo to wyjdzie chyba. Dobra, trzeba się rozgrzać i pójdzie już dobrze potem. Na początek maty w jeden. Ojejku, no. To misklik był przecież. Tak? Kurczę, jakieś trudne te szachy. Wcześniej dawali prostsze. Może na telefonie są prostsze, kurczę, no. Tu chyba mat. Dwa razy i goniec B7. No tak. Problem polega na tym, że jak chce się szybko i widzi się motyw, to już się człowiek nie zastanawia, czy w ogóle może tak zagrać, czy nie może tak zagrać. To jest kompletnie wtórne, ja już chcę mata dawać, nie? A czy mi tam ktoś szacha dał? Jakie to ma znaczenie? No właśnie. No, to chyba tak na siłę trzeba się przebijać. To mat? Jak tylko szacha nie dostanę, to wszystko. To znajdę po prostu, każde rozwiązanie znajdę. To pewnie w ten sposób. Tylko że mi szachów nie dawali. Ojejku. Jeszcze raz. 25 tylko, to jakiś to dramat był. To nawet nie było blisko. Znaczy, no dobra, też nie patrzyłem w ogóle, jaki jest czas. Dobra, teraz to robimy mądrze. Jak już będę miał dwa strajki, to już zwalniamy i robimy tak, żeby to miało sens. Chociaż to nie wiem, czy to jest dobra strategia, bo co ja chciałem zagrać? Bo przecież tu się liczy czas. Skoczek? A no właśnie, chesscom zawsze ma takie te swoje odpowiedzi, że sprawdza, czy człowiek reaguje na bodźce. Klasyka. Pobił, pobił. Dobra. Tu? Aha, wieżę mam w ogóle. No tak. To się wieża przyda, wiadomka. Mhm. Dobrze. Dobrze.
Przerwa na drapanko. To chyba powinno wystarczyć. Hetman G2, hetman G2. Pewnie, że hetman G2. Znowu bym babola takiego zrobił. Że aż wstyd. Nie. Tak? Ale dziwne. No dobra, no, tak ma być. No dobra. Okej. Dobra. Za szybko. Jeszcze minutę mam. Ale w sumie brakuje dużo do rekordu. BC, BC, wieża B8, 7. No teraz to kaczuszkę zbijemy. A to pionkówka wygrana, prawda? Dobrze, dobrze, dobrze. To chyba tak wystarczyłoby. Pobił i A6. Dobrze. No tam już na budziku coraz mniej tego czasu. Ale jeszcze jakoś dajemy radę. No dobra, to musi być mat. Szach na D7? Mat albo wieża, tak jak mówię. Nie słuchacie w ogóle. Wieża B1, nie, C5, wieża B2. Dobrze. Szach. Szach. Rekord. Ups, mamy to. Tak jest. A tu jeszcze był zapas, to spokojnie mogłem więcej pocisnąć. No nic, trudno. To widzimy się kolejnym razem, bo już rekord pobity, to o to chodziło.